Co ci mogłem dać, to kamień z napisem love. Ja dałem ci kamień z wielkim love, no bo kwiaty szybko schną. Jedyne, co ci mogłem dać, to kamień z napisem.
Lecimy na Orbę. Orba dwa tysiące piętnaście. Orbę
Panowie, lecimy ortać.
Ortać?
Ortać.
A nie orba?
Ortać.
To jest orba, na pewno orba.
piętnaście centymetrów, do tego dużo wdzięku, twe piękne, zgrabne nogi, bo ja dziś, bo ja dziś chcę cię mieć. piętnaście centymetrów, do tego dużo wdzięku, twe piękne, zgrabne nogi, ja chcę cię mieć. Widokiem twego ciała upijam się, kochana, a kiedy jesteś blisko, ja zjadłbym cię. Me ciało rozpalone, marzeniem zaognione, na widok twoich szpilek cały drże. piętnaście centymetrów, wystarczy mego wdzięku, by poczuć magię mała, mała naszych serc.
Leka biegnie do niej Maciejowa drogą jedzie dyskoteka. Jadą, jadą chłopcy, chłopcy radarowcy.
Pozdrowienia! Tomasz, a za kierownicą Mateusz. A na przyczepie pan Jachu.
We're the rebels of the night.
Na E T Z jest najlepszą jazdą na świecie, a jazda na komarze powoduje inflację marzeń.
Bez kolejki, bramkarzom płacę cześć i dzięki. Przyjmuję pozę.
To jest piękny silnik. To jest piękny ogar, nie, żeby nie było. Teraz Sunlance, Sunlance. Sunelaskę to jest. Sunla.
I wanna party with you, baby. I wanna dance with you, my baby. I wanna party with you, baby. I wanna dance with you, my baby.